Oczywiste.
Sądzi pan, że B B N za Nawrockiego będzie silniejsze niż za Dudy?
To jest możliwe. Natomiast jeszcze zobaczymy, dlatego że tutaj jest duży, powiedziałbym, państwowy bałagan z um, uprawnieniami dostępu do informacji, mówiąc delikatnie bałagan, ale mam na myśli nieprawidłowości, z dostępami do informacji.
O co chodzi?
No, z politycznych względów są ludziom, którzy mieli przez bardzo wiele lat dostępy, odbierane te dostępy. Sprawy są rozgrywane medialnie. Do mediów No do mediów były wpuszczane materiały, które nigdy nie powinny trafić, materiały yy, tajne, bez uzasadnienia żadnego prawnego.
Jakieś konkrety?
Z tych postępowań weryfikujących dotyczyło to najpierw naszego byłego ambasadora przy NATO Tomasza Szatkowskiego, później samego Karola Nawrockiego w kampanii, gdzieś po drodze Sławomira Cenckiewicza. Była także sprawa generała Gromadzińskiego, który Polskę reprezentował przy NATO. W każdym wypadku mechanizm jest bardzo podobny, to znaczy rzucenie jakiejś insynuacji w media połączone z decyzją administracyjną, zmieniającą na przykład po roku sprawowania władzy jakąś decyzję, która wcześniej była oczywista o dostępie do różnych informacji i nagle przestała być oczywista. Nie wierzę w merytoryczne podstawy tych decyzji. Jeżeli ekipa, która przejęła wraz z Donaldem Tuskiem, P S L-em, Lewicą służby specjalne, nie odebrała komuś dostępów tydzień, miesiąc albo pół roku po przejęciu władzy, to uważam, że zrobienie tego w trakcie kampanii wyborczej albo rok, półtora po przejęciu władzy na podstawie spraw z przeszłości jest po prostu wyłącznie rozgrywką polityczną.